Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Manifik i witam Was w kolejnym już bodajże ósmym odcinku Drogi do T H czternaście. Tak jest, w, razem z tym odcinkiem zmieniam nazwę serii, gdyż wyszło oficjalnie T H czternaście tutaj w naszej gierce, więc nazwa serii również musi zostać zmieniona i od teraz będzie pod tym oto szyldem. I tak, moi drodzy, na samym wstępie chciałbym powitać nowych subskrybentów. Jeżeli chcecie, żebym was pozdrawiał osobiście, możecie, musicie mieć ustawione swoje, swoje subskrypcje jako publiczne, bo inaczej po prostu nie mam możliwości zobaczyć waszych, waszych ników i po prostu pokazuje mi się sama liczba. Więc tak, czym się dzisiaj zajmiemy? Dzisiaj, jak widzicie, pewnie wszedłem już na Town Hall siódmy. Town Hall szósty był dosyć nudny, tak więc tam raczej nie było zbytnio czego prezentować. Na Town Hallu siódmym już zaczynają się naprawdę ciekawe możliwości zarówno baz, jak i, jak i ataków, ponieważ wchodzą i smoki, i balony będą ulepszone, więc tutaj naprawdę można i dostajemy rage'a również. Także na tym Town Hallu można już się solidnie pobawić, ale również w tym materiale chciałbym się skupić na przedstawieniu Wam naszego klanu. Z tego względu, że członków nie ma za wielu, aktywność również nie jest jak na razie perfekcyjna, więc bardzo serdecznie chciałbym Was zaprosić. Klan się nazywa Droga do Chwały. Wymagań jakichś większych tutaj nie ma, jak widzicie. Kultura osobista, aktywność. Tego głównie wymagam. Nie wymagam tutaj jakichś wielkich umiejętności ataku. Chodzi o to, żeby jak jest wojna, jeżeli się deklarujecie, żeby tutaj atak został oddany, a czy wyjdzie, czy nie wyjdzie, no to już jest sprawa tutaj drugorzędna. No i tak, jak widzicie, mamy przekrój graczy całkiem spory, od całkowicie początkujących, piąty, siódmy level. Tutaj moje konto, tutaj moje drugie konto będzie. Bo tutaj dobre naprawdę tą holę dziesiąte, jedenaste. Maszynek jeszcze co prawda nie mamy, więc jeżeli ktoś chciałby z tą holą dwunastym lub wyżej tutaj dołączyć, to byłoby nam bardzo miło, bardzo by tutaj nas taka osoba wspomogła. Więc serdecznie zapraszam, potrzebujemy trochę tutaj wsparcia, więc jeżeli chcecie dołączyć, to serdecznie Was wszystkich zapraszam. Dalej, omówimy sobie troszkę tutaj, co na Town Hallu siódmym zostanie wprowadzone. Jak widzicie, to jest baza z Town Halla szóstego, jeszcze nie przebudowałem, ponieważ <clears throat> nie wybudowałem jeszcze, <clears throat> przepraszam Was, nie wybudowałem jeszcze wszystkich nowych budynków. A to z tego względu, że staram się, będę się starał na tym Town Hallu sobie już trochę brać udział w wojnie, więc nie buduję jak na razie wszystkich budynków obronnych, tylko staram się jak na razie ulepszyć mocno laboratorium, tutaj postawić nowe army campy, nowe tutaj również baraki, dark baraki, a budynki obronne, których swoją drogą tutaj będzie dosyć sporo nowych, jeszcze nie stawiam, dopiero to będzie troszkę później zrobione, jak poulepszam najważniejsze budynki ofensywne.
Więc tak, tutaj jeszcze trapy. Mm. I tak, laboratorium, czym się zająłem? Najpierw ulepszyłem sobie mm, tutaj, najpierw ulepszę sobie archerki, e, później się zabiorę za najpewniej balony. E, no i nie, przepraszam Was, e, zanim balony, to ulepszę sobie jeszcze baraki, ponieważ na tym poziomie, jak wiecie pewnie, e, wchodzą smoki. Na siódmym Town Hallu smoki są naprawdę świetną jednostką. Można tutaj wiele rzeczy z tymi smokami robić. Również ulepszam od razu mm, tutaj nasze spele, żeby mieć dodatkowe dwa sloty oraz odblokować naszego ukochanego Rage Spella, który jest tutaj bardzo wartościowy, zwłaszcza przy ataku balonami oraz smokami. Co do taktyki ataku farmingowego, postaram się zmienić już na Town Hallu siódmym ataki z goblinów na ataki typu Barge, czyli, czyli barbariany oraz tutaj nasze archerki. Z tego względu, że na tym Town Hallu już nie będzie aż tak dużo luta pewnie poza murami. To już będzie murów dosyć sporo, ponieważ jak widzicie, murów na tym Town Hallu dochodzi aż pięćdziesiąt. Więc tutaj będą dużo mocniejsze zabezpieczenia, nie będzie tak łatwo się przedostać samymi goblinami, jak to było na poziomie czwartym czy chociażby <clears throat> piątym. Więc będę tutaj się starał trochę tą taktyką bardzo, zobaczymy jak to będzie szło. Jeżeli nie, to będę wymyślał coś innego. Również będę wam prezentował, jeżeli odblokuję smoki, co się stanie na pewno do następnego odcinka. Będę wam się starał tutaj pokazać jakieś ataki ciekawsze, już typowo pod wygraną, pod trzy gwiazdki, a nie tylko pod farming, bo jak wiadomo, farmić sobie można na spokojnie, a na odcinku jednak chciałbym wam zaprezentować coś ciekawszego, co do tej pory nie było zbytnio możliwe, bo jak wiecie, na niższych Town Hallach te ataki nie są takie ciekawe. No i tak, moi drodzy, pokażę wam moje, może tutaj moje ostatnie, ostatnie luty. Również pokażę wam tutaj, spójrzcie sobie, jak ta baza się sprawowała na Town Hallu szóstym. Dosyć ładnie tutaj broniła, jak widzicie, jedna gwiazdka, dwie gwiazdki. Czasem nic tutaj się nie udało przeciwnikowi zrobić. Ja natomiast tutaj sobie farmiłem dwieście tysięcy, trzysta, czterysta tysięcy, trzysta tysięcy znowu, więc takie na spokojnie ataki, żeby po prostu jak najszybciej dojść na ten chociażby Town Hall siódmy i zacząć już naprawdę konkretną zabawę. No i tak, tutaj jeszcze pokażę wam może mojego Builder Halla. Na Builder Hallu jak na razie jestem na poziomie czwartym, dopiero co go zacząłem. Jak widzicie, buduję sobie Clock Towera. Tutaj jeszcze nawet wszystkiego chyba nie postawiłem. Tak jest, jeszcze murki zostały oraz zostało, mm, przepraszam, murki, airbomby, Guard Post oraz, e, oraz, oraz nasze tutaj trapy. Więc to będę sobie na spokojnie robił. Na Builder Hallu będziemy się skupiać troszkę później.
bo jak na razie tutaj zbyt wielu ciekawych rzeczy nie ma, a na razie skupimy się tutaj na naszej głównej, na naszej głównej wiosce w przyszłych odcinkach, a na Builder, po, na Builder Halla jeszcze przyjdzie tutaj, przyjdzie tutaj odpowiedni czas. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to będzie tyle. W następnym odcinku rozprawimy się trochę ze smokami. Zapraszam serdecznie jeszcze raz do naszego klanu. Nazwa oczywiście Droga do Chwały. Jeżeli macie ochotę, to będę się bardzo cieszył, jeżeli tutaj dołączycie, zwłaszcza jakimś wyższym poziomem, żeby tutaj troszkę ten klan pomóc, że tak powiem, rozwinąć. Dobrze, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Życzę wam oczywiście udanego dnia oraz udanych ataków. Trzymajcie się. Na razie. Mówił Manifek. Cześć.